Siema widzowie, teraz sobie zagramy w SMP, ale włączaj ten serwer.
No tak, ale ten live jeszcze nawet się nie zaczął, jak coś. Musisz rozpocząć transmisję, jak coś.
No już mam rozpoczętą.
Live nie jest rozpoczęty, chłopie. I ten live był robiony od 19:03 w DF. XD. Ej, wiesz, że w czasie live'a może mnie Discorda zbanować? Jak coś?
Czemu?
Bo ten typek mnie zreportował, czego ty nie rozumiesz?
Ja.
Pie.
No dobra, dawaj. Chodź.
No dobra, już działa. Czemu mi moderator nie działa?
Jest.
Kurde.
No dawaj. No już.
Ej, no kurde. Ej, mi modulator głosu nie działa, a szkoda. Na twoim live'ie nie działa mi. No dobra, teraz No moderator mi już...
Ale nie działasz? Bo to Nie no weź, dawaj, włączasz.
Nie wyłączaj live'a, nie możesz.
Czemu? Dawaj, no.
Ej, no.
Dawaj szybciej.
Dobra, już, już, Crafted, znaczy Aternos. U! Odpalam już to. UW, UW, odpalam Aternosa.
Jeszcze jedno.
UW,
Nie no weź.
odpalam już KenCube'a. U,
Zakasuję twój ten. Albo dobra, po prostu.
U.
Mam
Dobra, no już, już odpala się, ludzie, święty.
O, pozdrawiam jednego widza. Pozdro.
Jakiego? Jakiego widza pozdrawiasz? Pozdrów mnie, a nie jakiegoś widza. UW.
Dobra, pozdrawiam Aleksa, wbijajcie też na jego kanał. Fajne ma niki. Tylko to jest zrąbane. Dobra, włączasz ten serwer?
No włączam, włącza się, włącza się, włącza się, włącza się, raz, raz, znaczy włącza się.
Da się tego wyliczyć?
No nie da się, tylko jak montujesz film, ale film, a nie live.
Super!
Mm.
To wchodzisz, mogę wejść?
No już, zaraz, czekaj, jest ładowanie, to tak szybko wszystko nie trwa, to jakieś 50 minut.
Dobra, widzimy się. Widzowie, widzimy się, robię cięcie, widzimy się, jak będę na serwerze.
Nie da się cięcia robić, nie da się cięcia robić na live'a, co ty sobie myślisz? Live to live. No live to live, chłopie.
Halo?
Ej, teraz u ciebie jest czarny ekran, jak na coś na live. Ej, czemu u ciebie jest takie...
No już.
Czemu u ciebie jest takie opóźnienie?
No. No to szybciej! Szybciej! Zaraz pokażę, jaki ma serwer.
Bargameda UW, Animates Furia, Animates Furia. UW,
Nie wiem, nie mogę wejść.
Dobra, uruchamia się serwer, co ty myślisz, że Aternos to jest jakiś, nie wiem, super ekstra, mega szybki ten.
Daj suba, daj suba, daj suba.
Czekaj, ja wyłączę sobie Discorda na chwilę i włączę za.
Co on odwalił?
Dobra, czekaj, zamknę sobie drzwi w pokoju.
No szybciej! Nie chce mi się czekać. Za ten live przerobię na oglądam śmieszne filmiki.
When a pain fuck more. Znaczy, nic nie powiedziałem.
Wiesz, że teraz ja powiem twojej mamie, żeby sobie cofnęła live.
Ale co?
Wiesz,
Ja będę robił cały czas, będę cały czas robił.
Dobra, nie powiem. Chyba cicho bądź. Kurde.
Czemu ty masz na live'ie Głam z kolegą na Ferajnia SMP UW? O, serwer gotowy UW?
Twoje.
Serwer gotowy UW? UW?
Co to? To jest twój serwer Ferajna?
What the fuck? Czekaj, czekaj.
To nie jest ten serwer. To jest... No weź mnie wypuść!
Czekaj! No musisz się zalogować chyba, nie?
Zalogowałem.
No ale na swoje password. Copy plugin, login, hasło 1, 2, 3.
No Nie no, akurat to teraz
Login, hasło.
No Szybciej!
No jak login, hasło? No co jest? Czemu mi hasło nie działa?
No weź mnie wypuść do cholery!
Nie, no czy to jest ta ferajna, czy mi się tylko wydaje? Wydaje, wydaje. Tak, to jest Gaming SMP. A nie, bo to jest CanCube, dobra, sorry, to jest CanCube, Boże, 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 ty debilu. To jest CanCube, a Gaming SMP. Kurde, ja chyba zaraz. Ja podałem IP serwera, nie?
Widzowie, jakby co, to Gaming SMP to nie jest ten serwer, to jest, znaczy jego oficjalny serwer, na którym gramy i aby live nagrywać, to jest craft alexgaming.pl, prawda?
No nie, nie mów tego, no po co ty to mówiłeś? No nie, po co mówiłeś Craft? No nie, Craft, Alex Gaming, no tak, to prawda, widzę, Craft, Alex Gaming, aternos.me, tu się mylisz. Kur...
Kurde, no to teraz usuń tego live'a. Albo ja ci zaraz go sam usunę za prawa autorskie, czekaj. Zgłoś. Spam lub treści wprowadzają w błąd. Nie, no dobra.
Dobra, walić to jak Dobra, wbijajcie. Czekaj.
O, już gotowe są.
Jak ten serwer się nazywał? Czekaj. Nie. Gdzie ten
No i tak widzowie nie. O, jesteśmy Seba, jestem. Uhuhu.
Ja, czekaj. Czekaj. Kurde, i ja nie mogę tego serwera znaleźć.
No jak nie możesz, no Boże. To ma ikonę takiego kilofu znaczy kilofu pięknego z...
Zaje fajnego.
No, zaje fajnego. O to mi chodziło.
Ja nie mam tu żadnego kilofa zarąbanego.
Boże! Ty
Co za dzwoni?
To nawet nie ma ikony, to jest taka ikona typowa Aternosa, bo nawet mi się nie chciało robić. Jak
Ja mam tego milion. Ja
No to spróbuj na każdy serwer, który jest... Musi pisać: witaj na serwerze użytkownika Filip Alex.
Jest!
Takie coś.
Jest!
No wow, kur... I went Justin.
O mój enchant.
Oh, where are you? Just in my heart.
Elo? Ej.
Elo, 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 elo.
Ten, czekaj.
And 3, 4, 2, ready, and 4.
Dobra, chodź.
Just in my heart.
Ej, mogę...
My heart.
Jest cheat, off?
What the fuck? Wait, hold is I just damn a fucking bro moment.
Ej, słuchaj, mam pytanie.
Gdzie są- Gdzie są nożyce?
Mam do ciebie pytanie.
Gdzie jest żelazo, kur... Gdzie jest żelazo? Gdzie jest żelazo?
Ej, czekaj, stop! Czekaj. O, idealnie na nożyce mam. Masz.
Dawaj te nożyce, kur...
Jestem głodny, a jakie?
Żrej! Pastę jajeczną. O mniam, ja bym teraz...
Nie mam żadnej.
O mniam, ale bym sobie teraz zjadł pastę jajeczną.
No to proszę bardzo, niech no to idź do sklepu i se kup.
Zajebiąca. I czemu ta owca wyszła mi z... No, nie no, co za...
Mogę ją zabić?
Pepil. No, zaraz ja ciebie zabiję, nie? No, walaj się.
Je o nie no sre o fuck. Znaczy piękna owieczko, zaraz cię zabiję.
O cholera!
Co o cholera?
Ale ekran!
Herobrine, mówię ci. Pokaż na tych shaderkach twoich, sroich.
Co ty?
Ej, on no.
Co?
No pokaż mi te shaderki, Boże, pokaż mi te shaderki, tam wodę itp.
O cholera na cały dom? Gdzie ty jesteś, człowieku? Kontroluj się! Jesteś za mały na to, jeśli zaraz będę to będzie. No?
Mama ci na live'a chodzi, czy co?
No, dobra, dobra.
Co? Z kim ty rozmawiasz?
Halo?
Dobra, idę do kopalni, odpalę X-raya. Znaczy nic nie robię wcale, wcale, wcale. Dobra, gdzie tu jest ten X-ray? Dobra, tu jest X-ray.
Ej, ile mobów!
Co ile mobów, o co ci chodzi?
Kiełbas!
Jak chcesz, to ja ci mogę zrobić. A nie, no nie można.
Co?
Ej, naprawdę, dużo mobów.
Ej, patrz,
Ej. W ogóle ominęliśmy te żelazo. Aha, dobra, bo tu jest jakiś cave. Dobra, dobra, dobra. Lecimy, guys, lecimy na X-ray.
Gdzie mi szczekasz? No nie szczekaj mi!
Ej, wiesz, że jeden popularny youtuber, taki T-Jimmy, ma tego samego X-raya co ja? Co my mamy w sumie? T-Jimmy, taki youtuber. A czy nie, bo ty masz innego w sumie. Ale ja mam tego samego. On ma 462 tysiące subskrypcji. Dobra, pracownia, wyjście.
Pozdrawiam wszystkich. Ja ogólnie pozdrawiam wszystkich cheatowców.
Kopalnia O, cheaterów, cheaterów, cheaterów.
Cheaterów.
Cheatowców, jak to brzmiało. Doritosów. O nie, bo ja ci teraz zrobię.
Dobra, pozdrawiam wszystkie Doritosy.
I wszystkie srajetosy, nie? Dobra, ja odpalam z kreatywa, niszczę cały serwer i ten serwer nie będzie już nie istniał, jak coś. Ej, mam taki plan, że dzisiaj robię. Co tak pieprznęło?
A bo ja wiem.
Nie wrieskaj. Takim karzełku. Nie wrieskaj i zaraz
Ej, tu jest taka oda moja.
5 minut się już kąpać.
Za 5 minut kończę live'a.
No jak za 5 minut live'a kończysz? No chłopie, co ty? Ej, ja teraz się pogubiłem, czy to jest moja kopalnia, czy to jest Seba kopalnia.
Ja też, dobra, kop, kop, kop. Pozwalam ci kopać.
What the fuck?
Dobra, kopmy, kopmy.
Ale czekaj, czekaj. Czekaj, a ja przez X-raya się zobaczę na Endermana, to on będzie mnie bił? A nie, bo on nie widzi przez blok.
Nie, nie.
Ale ja się pogubiłem już, naprawdę, czekaj.
Ej, a tak nagle Enderman odpala X-raya.
Nie. I nagle. Czekaj. Tu jest ta kopa. Nie, to jest moje. Dobra, dobra, dobra. Bo nawet są tabliczki, dobra.
U mnie też są tabliczki. U mnie jest taka tabliczka, ale fajnie.
A na zdrowie? Moje powiedziałeś na zdrowie.
XD.
Zero kultury, proszę pana. Zero kultury.
Ej, ja bym tu windę zrobił. Ej, ja idę do Netheru.
Nie, czekaj. A dobra, to jest pracownia. O dwa.
Ja idę właśnie do Netheru.
Czekaj, ja się ten.
Tepnij.
Live będzie się nazywał Alex cheatuje na ten.
Nie, nie nazywaj go tak.
Alex cheatuje na. Alex cheatuje na Ferajna SMP. Czekaj, wyjście.
Napisz, że na własnym serwie.
Aha, dobra, to jest na własnym serwie, no właśnie. Na Concubine nie oszukuję. Ferajna nie jest moim serwerem, ja to ukradłem od dealera.
To?
No nie, nie takiego dealera takich proszków, tylko takiego dealera z YouTube'a, dealerek. Albo to czekaj, Ferajna była.
Gdzie miał swoją żabkę?
No. Jaką żabkę? Jaką żabkę? Ja. Dobra, czekaj, to jest geoda prosto.
Ej, są tu żaby? Są tu żaby?
Dobra, a tu mamy kopalnię, kopalnię, kopalnię.
Są żaby na tym serwie?
O, ile tu jest diaksów, o mój Boże.
Gdzie ty jesteś? Ej, tepniesz mnie, jak ci powiem? Bo ja idę ten gdzieś szukać innego świata, wiesz. Chyba wiesz, o co mi chodzi. Ja idę pod dripstone'y. Akurat idę pod lawę. Ej, ja chcę zrobić automatyczną farmę tego. Ej, robimy automatyczną farmę trzciny. Halo. Ej, halo, Alex. Spokojnie. Trafiłbym z tym.
Nie ma. Co to ma być? To chyba oni byli. Ile trzeba wykopać, żeby ten mieć?
Seba, sorry, sorry za to wszystko. Tylko że ktoś do mnie zadzwonił, ktoś wyjątkowy.
To.
Czy myśl to? No dobra. Dobra, ja sobie wezmę po prostu tabliczkę z Creative'a jakby.
Co? Nie, no, no co?
No ale
Jezus Maria. No, co się dzieje z tobą?
ja chcę... Dobra, a ja zniszczę jakąś losową tabliczkę.
CCP. Jezu, ja nienawidzę kopać obsydianu. Ej, Alex, widzę cię.
Kazała, że masz super.
Dobra, idę.
Gdzie?
Idź se odkukować i będziesz miała spokój. Przyszła kąpiel i masz spokój.
Widzowie, zaraz wraca. Dobra? Dobra, zaraz wracam. Alex, nic głupiego nie odwalaj.
No spoko, spoko. Ale maj... A nie, dobra, maj.
Dawaj.
Idę za 3.
Ej, Seba, kiedy przyjdziesz tak? Ja nie mam żadnych pochodni. Fuck. Dobra, to są diaksy.
Jak? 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 Diaks, diaks, same diaksy. Sa, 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 same, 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 same. Same diaksy, same diaksy, Poppy Playtime, Kacey, Macy, Poponiętaj, Baki, Maki, Joint P, Baki, Crazy, Razy. Mam alpaki. Agi, wagi, Poppy Playtime, Kissy, Missy, zapamiętaj, hagi, wagi, bugi, purt, purt, bikat i znikam stąd. Znalazłem kasetę, a ludzi tu nie ma. To dopiero początek, tu zabawa czeka. Po drodze Kissy Missy może ci pomóc, a przecież mogłeś nie wychodzić ci z. A dlaczego zniknęli wszyscy stąd? Uciekacie, bo zrobicie błąd. Nie odwracaj się, biegnij pod prąd, a za tobą mam in love, co się tutaj dzieje. Znalazłem kasetę, a ludzi tu nie ma. Dokąd mam uciekać? Dopiero początek, tu zabawa czeka. Po drodze Kissy Missy może ci pomóc, a przecież mogłeś nie wychodzić z domu. Do czego zniknęli wszyscy stąd? Oczek, oczek, zrobicie błąd, a dlaczego nie wiem. Dobra.
Jestem Alex. Ziemia. Ziemia do Alexa.
To co robimy? Nie wiem, próbuję znaleźć serwer. Na który serwer próbuję znaleźć. Ale mam rękę rozgrzaną. Jakbym w piekle był. Tam muszę każdy serwer z Aternosa wchodzić, wychodzić. Jak ja nienawidzę tych serwerów. Muszę usunąć się, czekaj. Jezus, sorry, że się tak nie odzywam, ale nie chce mi się szukać tych serwerów. Wiecie, to milion lat. To może nie no. Jak ja tego nienawidzę. To jest to. Co? No co to jest? Widzicie to, widzowie, ja nie mogę ten. Nie no, jak ja nie znajdę serwera, to kończę live'a. W sensie live'a. Nie. To są jakieś żarty. Nie, nara, widzowie. Nie mam siły na to. Nara.